Witam ponownie. 24 czerwca 2024. Chcę, żebyście zobaczyli, jak szwindle się robi na terenie Polski. Obróciło mi kamerkę i nie chcę, żeby mi teraz to obróciło z uwagi na upływ terminu, o którym stanowi artykuł 4. Jaki artykuł? Ustawy, a także na fakt, że prawnie ustanowieni spadkobiercy nie wykazali żadnego zainteresowania przechowywanymi w depozycie WPA egzemplarzami broni, stanowiącym uprzednio własność nieżyjącego Waldemara Mądrawskiego. Wnoszę o stwierdzenie likwidacji niepodjętego depozytu. Pani wyceniła to wszystko na 1000 zł. Na 1000 zł, proszę bardzo. Na 1000 zł. Tak jak już gdzieś tam wspomniałam, dorzucę Wam lunety. Może będziecie mieli na prezent dla jakiegoś tam tego nielegalnego ministra, czy kogo tam sobie po prostu wybieracie. To jest pismo. Skasowaliście. Za jednego SMS-a zrobiliście Waldemarowi sprawę. Ja jeszcze dojdę do tego, czy ta sprawa w ogóle była legalna, czy nielegalna. Sprawdzę sobie tą sygnaturę. Skasowaliście od niego pieniądze. Żona wyczyściła mu, pierwsza żona po rozwodzie, wyczyściła mu konto, zabrała mu samochód. Po 9 miesiącach pozwoliliście jej przerejestrować ten samochód. I wy mówicie, że ja nie interesuję się spadkobiercy. To ja założyłam sprawę, nie dzieci. Ja założyłam. Patrycja zrezygnowała z tego wszystkiego już w Szamotułach. Więc nie wiem, dlaczego dalej jest tu w dokumentach jej nazwisko i imię. Imię i nazwisko. Proszę bardzo. Jak to 3 lata? 3 lata upłynęło? Jeszcze 2 lata? Nie, jeszcze 3 lata i będzie 10 lat. A wy nagle teraz sobie przypomnieliście, że trzeba to zlikwidować, tak? Za 1000 zł przekazać komuś. Jeśli zlikwidować chcecie, to proszę tą broń przewiercić i przysłać ją do mnie do domu.
Ale najpierw macie wykazać legalność. Legalność tutaj sądów, Trzciance, bo tych dokumentów, tak jak widzicie, jest mnóstwo. Legalność sądów w Trzciance, legalność sądów w Szamotułach, tych wszystkich prawników, tych wszystkich, co tutaj uczestniczyli w tym przekręcie. W tym przekręcie. Proszę bardzo, tutaj dostałam. Podszywacie się. Podszywacie się po prostu pod urzędników. Dębowiec, powtarzam, nie ma adresu, nie ma kodu. Dębowiec nie ma kodu. Oczywiście dzisiaj dzwoniłam i te numery też nie odpowiadają. Tak was system, pomyłka w systemie. Później mi pan mówi, bo może zaszła pomyłka w systemie. Nie, wy macie po prostu szwindle. Cały czas robicie szwindle. Waldemar był w sobotę przed swoim odejściem. Był w sobotę na badaniu. Też jest taki dokument. Był na badaniu w Międzychodzie. Jeszcze miał jechać na kolejne badanie, żeby odebrać tą broń. Tak jak powtarzam, od 5 października 2017 roku nie macie dokumentu, że legalnie przetrzymujecie broń Mądrawskiego Waldemara w tym depozycie na Komendzie Wojewódzkiej Policji w Poznaniu. Wszystkiego dobrego życzę.